Nowy MG HS to pojazd, który ma szansę namieszać na polskim rynku motoryzacyjnym. Ten chińsko-brytyjski SUV już wcześniej zdobył uznanie kierowców, a teraz wkracza na rynek w nowej, bardziej dojrzałej odsłonie. Nowy MG HS to nie tylko kosmetyczne zmiany, ale również znaczący krok naprzód pod względem technologii i jakości wykonania. Nowa generacja tego modelu wyróżnia się nowoczesnym designem, który na pewno przyciągnie spojrzenia. Sylwetka samochodu stała się bardziej dynamiczna i elegancka, co sprawia, że MG HS może rywalizować z bardziej znanymi markami w swoim segmencie, takimi jak Ford Kuga, Honda CR-V, Renault Austral, Skoda Kodiaq, Toyota RAV4 czy Nissan X-Trail. Jednym z największych atutów tego modelu jest jego cena. Nowy MG HS w wersji podstawowej Excite kosztuje zaledwie 109 900 zł w promocyjnej ofercie na start sprzedaży. Ta wersja jest wyposażona w silnik 1.5 TGDI o mocy 170 koni mechanicznych, który współpracuje z sześciobiegową manualną skrzynią biegów. Standardowa cena tej wersji to 117 900 zł. Dla tych, którzy oczekują czegoś więcej, dostępna jest wersja Exclusive. W promocyjnej ofercie zapłacimy za nią 120 900 zł, a jej standardowa cena wynosi 128 900 zł. W tej wersji znajdziemy ten sam napęd, ale wzbogacone o dodatkowe elementy wyposażenia, które zwiększają komfort użytkowania. Warto również wspomnieć o możliwości wyboru automatycznej skrzyni biegów, za którą trzeba doliczyć 9000 zł do każdej z wersji. Tym samym cena wersji Excite z automatem wynosi 118 900 zł w promocji, a model Exclusive z automatem to koszt 129 900 zł, również w obowiązującej promocji. Już w wersji bazowej Excite nowy MG HS oferuje bogate wyposażenie. Znajdziemy tu m.in. tempomat adaptacyjny, automatyczną klimatyzację, 6 głośników oraz materiałową tapicerkę. W standardzie są też dwa ekrany o przekątnej 12,3 cala każdy, gdzie jeden z nich pełni funkcję cyfrowych zegarów, a drugi to centralny wyświetlacz z nawigacją satelitarną oraz łącznością z Apple CarPlay i Android Auto. Dla tych, którzy cenią sobie jeszcze wyższy standard, wersja Exclusive podnosi poprzeczkę jeszcze wyżej, oferując przednie czujniki parkowania z systemem kamer 360 stopni, elektrycznie otwieraną klapę bagażnika, elektrycznie składane lusterka i bezprzewodową ładowarkę do telefonu. Dodatkowo oba przednie fotele są podgrzewane, mają elektryczną regulację i regulację podparcia odcinka lędźwiowego, a fotel kierowcy wyposażono w funkcję pamięci ustawień. W wersji Exclusive znajdziemy również automatyczną klimatyzację dwustrefową oraz aplikację eSmart, która pozwala na zdalne otwieranie i zamykanie auta oraz włączanie klimatyzacji. MG HS to największy SUV w ofercie marki. Nowa generacja jest dłuższa, mierzy teraz 4655 mm długości, a rozstaw osi wynosi 2765 mm.
Dzięki temu wnętrze samochodu stało się jeszcze bardziej przestronne, a pojemność bagażnika wzrosła do 507 litrów, co czyni go praktycznym wyborem na dłuższe podróże. Nowy MG HS dostępny jest w jednym z 6 kolorów nadwozia. Standardowym kolorem nadwozia nie wymagającym dopłaty jest biały, Pearl White. Z kolei opcjonalnie istnieje możliwość zamówienia jednego z 5 kolorów, takich jak czarny, Pebble Black, szary, Hampstead Grey, srebrny, Sterling Silver, niebieski, Arctic Blue, jako ciekawostka jest to kolor niemetalizowany, czerwony, Diamond Red. Jest to lakier trójwarstwowy. Każdy z powyższych dostępny jest w cenie za 2250 zł. Nowy MG HS oferowany jest z 7-letnią gwarancją mechaniczną z limitem 150 tysięcy kilometrów. Na razie MG HS dostępny jest z jednostką 1.5 TGDI o mocy 170 koni mechanicznych, jednak w przyszłości oferta ma zostać rozszerzona o wersję hybrydową plug-in. Taki model będzie korzystał z tego samego silnika, ale w połączeniu z baterią o pojemności 24,7 kWh i silnikiem elektrycznym, co da łącznie 300 koni mechanicznych mocy. Przyspieszenie do 100 km na godzinę ma wynosić tylko 6,8 sekundy, a zasięg na samym prądzie ma sięgać 120 km. Nowe MG HS wydaje się być bardzo przemyślanym modelem, który ma szansę zdobyć serca polskich kierowców. Jego nowoczesny design, bogate wyposażenie, a przede wszystkim atrakcyjna cena mogą sprawić, że stanie się on poważnym konkurentem dla bardziej znanych marek. Osobiście uważam, że MG HS może być przełomem dla tej marki na polskim rynku, zwłaszcza jeśli zaoferowana hybryda plug-in również okaże się atrakcyjnie wyceniona. Czy uważacie, że nowe MG HS ma szansę stać się bestsellerem? Dajcie proszę znać w komentarzach. Przed Wami zapowiedź nowej generacji MG ZS, samochodu, który zyskał dużą popularność na rynku, a teraz wraca w jeszcze lepszym wydaniu. Teraz nadszedł czas na zupełnie nową generację tego crossovera, która ma zadebiutować oficjalnie już 28 sierpnia. Co wyróżnia nowe MG ZS? Przede wszystkim całkowicie przeprojektowane nadwozie, które zgodnie z najnowszym językiem stylistycznym marki prezentuje się bardzo nowocześnie i dynamicznie. Z przodu od razu rzuca się w oczy potężna osłona chłodnicy oraz nowe reflektory. Widzę tutaj pewne podobieństwo do Cupry Formentor czy też Lexusa LBX. Sylwetka samochodu ma przyjemne proporcje, a mocne przetłoczenia w tylnych błotnikach dodają mu charakteru. Jeśli chodzi o wymiary nowego MG ZS, to na razie nie mamy dokładnych danych, ale spekuluje się, że będzie on nieco większy niż obecna generacja. Przypomnijmy, że aktualny model ma 4323 mm długości, 1809 mm szerokości i 1653 mm wysokości.
Zatem możemy spodziewać się, że nowy model zaoferuje jeszcze więcej przestrzeni wewnątrz, co z pewnością zadowoli przyszłych właścicieli. Najbardziej ekscytującą nowością w nowym MG ZS jest jednak jego napęd. MG postawiło na hybrydę, co jest dużym krokiem naprzód. Najprawdopodobniej będzie to ten sam układ napędowy, który znajdziemy w miejskim modelu MG3. Składa się on z 1,5-litrowej jednostki benzynowej o pojemności 98 koni mechanicznych oraz 136-konnego silnika elektrycznego. Łączna moc układu to imponujące 195 koni mechanicznych, a maksymalny moment obrotowy wynosi 425 Nm. Dla porównania MG3 z tym napędem przyspiesza od 0 do 100 km na godzinę w 8 sekund i osiąga prędkość maksymalną 170 km na godzinę. Średnie zużycie paliwa według cyklu WLTP wynosi zaledwie 4,4 litra na 100 km. Jeśli te dane się potwierdzą, to możemy oczekiwać naprawdę dynamicznego i jednocześnie oszczędnego crossovera. W późniejszym terminie do oferty MG ZS ma dołączyć również silnik turbodoładowany, co może jeszcze bardziej rozszerzyć grono potencjalnych klientów. Co jednak z wariantem elektrycznym? Na ten moment wydaje się, że MG postawi na inny model, S5, który będzie w pełni elektrycznym crossoverem zaprojektowanym od podstaw jako auto na prąd. Szczegóły poznacie w dalszej części materiału. Zatem zachęcam Was do pozostania do końca. Kiedy nowe MG ZS trafi do sprzedaży? Na rynkach europejskich model zadebiutuje już na początku września. W Polsce możemy spodziewać się go prawdopodobnie we wrześniu lub październiku. Jeśli chodzi o cenę, to obecna generacja MG ZS w Polsce startuje od 79 800 zł za wersję z 1,5-litrowym silnikiem wolnossącym i mocy 106 koni mechanicznych. Z kolei wersja z mniejszym trzycylindrowym silnikiem 1.0 o mocy 111 koni mechanicznych kosztuje od 91 tysięcy złotych. Dopłata do automatu to dodatkowe 5300 zł. Ceny nowego modelu na razie nie są znane, ale możemy spodziewać się, że będą one nieco wyższe, zważywszy na nowoczesny napęd hybrydowy i inne ulepszenia. Z całą pewnością będę Was na bieżąco informował o sytuacji w kolejnych odcinkach na łamach mojego kanału. Nowe MG ZS zapowiada się naprawdę obiecująco. Marka MG, znana wcześniej głównie z produkcji samochodów sportowych, teraz pod chińskim zarządem stawia na rozszerzenie swojej oferty o pojazdy, które odpowiadają na współczesne potrzeby klientów. Hybrydowy napęd, nowoczesne technologie i odświeżony design to elementy, które mogą przyciągnąć nowych klientów. Jestem ciekaw, jak ten model zostanie przyjęty na rynku, zwłaszcza w Polsce, gdzie rywalizacja w segmencie crossoverów jest bardzo zacięta. Jakie są wasze przemyślenia na temat nowego MG ZS? Czy hybrydowy napęd to dla was duży plus? Jakie są wasze oczekiwania wobec tego modelu? Koniecznie podzielcie się swoją opinią w komentarzach poniżej.
Moi drodzy, jeśli film Wam się podobał, to koniecznie zostawcie lajka, czyli kciuka do góry dla YouTube'owego algorytmu. Zasubskrybujcie proszę mój kanał i kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnymi motoryzacyjnymi materiałami. Bardzo Wam dziękuję, że zostaliście ze mną do końca i do zobaczenia już niebawem w kolejnym filmie. Cześć!